Dzień dobry, tu Maria Tarczyńska-Curyło, mama psychoonkolog. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o jodze w chorobie onkologicznej. To znaczy w ogóle mam taki, już poruszałam kiedyś ten temat, ale dawno, o tym, że mamy w Polsce takie inne podejście niż na świecie do ruchu, sportu w chorobie. To znaczy na zachodzie raczej idzie się taką tendencję, że ludziom podaje się na przykład środki przeciwbólowe i robi się wszystko, żeby mieli dobre samopoczucie, a potem stara się ich aktywizować jak najbardziej. Czyli na przykład w hospicjach, w szpitalach są siłownie, są rehabilitacje, po prostu ludzie mają się ruszać, mają być aktywni, mają brać udział w życiu społecznym, w życiu rodzinnym, w życiu zawodowym jak najdłużej. Po prostu mają żyć, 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 <laughs> jeszcze raz żyć. Tak bardzo żyć, jak bardzo można żyć w danej sytuacji. U nas raczej jest taka <laughs> tendencja do tego, że jak ktoś zachoruje, to po prostu już jest chory, tak? Że jest taki cały proces chorowania, czyli że już nic nie rób, jesteś w domu, po prostu no, nie zajmuj się tym, zrobimy to za ciebie. No i to nie jest dobre dla osoby chorej, to znaczy z jednej strony na początku wydaje się fajne, prawda, że nic nie musi, że jest zaopiekowana, że wszyscy się nią opiekują, troszczą itd., itd., ale po jakimś czasie to się staje pułapką, ponieważ im bardziej wypadamy ze świata, tym trudniej jest do niego wrócić i tym bardziej stajemy się po prostu chorzy i ta tożsamość choroby się z nami związuje i tym trudniej jest jakby wyjść z tej choroby, bo organizm naturalnie dąży, taki mózg naturalnie dąży do tego, żeby być spójny i żeby być ze sobą zgodny, więc jeżeli mamy taką tożsamość osoby chorej, no to w naturalny sposób będziemy po prostu dążyć do tego, żeby jednak być chorym, po prostu zapominamy o tym, jak to jest być zdrowym. I dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o tym, że jest dużo rzeczy, które osoby mogą robić, będąc chore onkologicznie. Na przykład jedną z takich rzeczy jest joga. Może nie każdy rodzaj jogi, bo jogi <laughs> jest bardzo dużo, ale z tego co wiem, to dla osób chorych onkologicznie na pewno dobra jest yin yoga. Jest to tak zwana joga właśnie skupiona na yin, czyli na takim aspekcie bardziej kobiecym, bardziej słabym, bardziej odpuszczania. Jest to, bardziej mówię też o powięzieniu, o mięśniach, także jest to też taka trochę nastawiona na relaksację. I na pewno jest też <laughs> taka joga jak onko-joga.
Właśnie przeglądałam różne strony internetowe i można znaleźć nawet teraz online gdzieś jakieś zajęcia z onkojogi i myślę, że też dobrym pomysłem jest joga śmiechu, ponieważ no, nigdy nie uczestniczyłam w zajęciach osobiście jogi śmiechu, ale wiem, że jednak śmiech jest niesamowicie ważny dla nas i ważny w procesie zdrowienia i dobrego samopoczucia i to na pewno no, nie zaszkodzi, a może bardzo pomóc. I ogólnie ruch i ogólnie aktywność fizyczna może pomóc. Warto też pamiętać, że joga to nie jest tylko asany, to nie są tylko asany, tylko joga to jest taki cały system. Jest tam też oddychanie, jest tam też medytacja, jest tam też inne, tantra na przykład jest elementem jogi. I warto o tym pamiętać, jeżeli wybieramy jakiegoś nauczyciela jogi. Osobiście bardzo polecam panią Dominikę Fugę. Ona nie jest zbyt znana w internecie, ale jest osobą, która <laughs> chyba ma wszystkie możliwe do zdobycia certyfikaty na świecie i przy tym jest <laughs> prawdziwą fascynatką jogi w takim szerokim ujęciu. I naprawdę, naprawdę zna się na tym. I też jeżeli chodzi o takie osoby, które są popularne, można chyba znaleźć ją na Facebooku na przykład. Ma strona Joga z Dominiką Fugą. Naprawdę Wam bardzo polecam. I jeżeli osoby na przykład są zainteresowane taką jogą online, to ona prowadzi, ale też jest taka Gosia z takiego dosyć popularnego kanału Anatomia Jogi. Uważam, że też jest bardzo fajnie to wszystko zrobione, ma bardzo dużo filmów, dużo opisów, ma też relaksację. No tak podejście jest takie, no, robi na mnie wrażenie, także wydaje mi się, że warto ją obejrzeć i zobaczyć, czy coś znajdziecie dla siebie, ale wydaje mi się, że każdy z Was znajdzie coś dla siebie. I właśnie jeżeli będziecie szukali szkół jogi i nauczycieli jogi, to właśnie bardzo ważne jest to, żeby no, dowiedzieć się, kim jest nauczyciel, bo niestety spotkałam osobiście się z na przykład panią, która no, jest nauczycielką jogi, a naprawdę nie ma pojęcia o tym, czym jest joga. I jakby nie wiem, to, że joga jest systemem filozoficznym, to nawet można znaleźć po prostu w Wikipedii, a ona twierdzi, że joga to asany, więc no okej, asany są bardzo ważne, ale to tylko element i jeżeli nauczyciel jogi twierdzi, że joga to tylko asany, no to no, <laughs> rozumiecie sami, nie? Uważam, że to wręcz jest niebezpieczne, także jeżeli na przykład interesują Was tylko asany, to po prostu idźcie gdzieś, gdzie właśnie nauczyciel no, uczy asan. Ale jeżeli chodzi Wam tylko o takie ćwiczenia fizyczne, które nazywają się joga, to warto rozważyć, czy nie lepszy będzie dla Was pilates albo stretching, czy coś takiego, bo uważam, że jakby sama asany bez oddychania, bez całej takiej no, duchowości, takiego związku, no nie wiem, z przyrodą, już pomijając jakby taką, nie wiem, hinduizm czy buddyzm z tym związany, ale taką w ogóle duchową część tego wszystkiego, tak, że jesteśmy jakimś częścią większej całości, że mamy jakąś energię w sobie, taką <laughs> życiową energię albo i brak, że warto to pobudzić albo nie, że oddech jest niezwykle ważny, że trzeba się nauczyć oddychać, że jesteśmy czymś więcej, jesteśmy właśnie połączeniem aktywności i takiej bierności, że trzeba zrobić jakąś harmonię w tym wszystkim. No to moim zdaniem joga jest taką całą filozofią tego i jeśli zdecydujemy się uprawiać jogę, no to warto jakby wziąć to w całości, tak, bo nie wiem, jak byłam w Tajlandii i widziałam, jak Tajowie stawiają szopki <laughs> z Jezuskiem, to było takie, no wiecie, <laughs> nie mają pojęcia, o co chodzi i po prostu stawiali to trochę tak bez pomysłu, widać było tam, no, że trochę nie tak. I wydaje mi się, że jakby, no, warto szanować czyjąś kulturę i jeżeli w coś wchodzimy, to robić to po prostu dobrze i dobrze dobierać sobie nauczycieli. Oczywiście nie dotyczy to tylko jogi, dotyczy to też w ogóle nauczycieli, tak? Bardzo dużo osób, nie wiem, chorych onkologicznie, oprócz lekarzy korzysta z naturopatów różnego rodzaju, więc naprawdę bardzo Was proszę, jeżeli korzystacie z jakichkolwiek naturopatów, nie wiem, medycyna taka, siaka czy owaka, witaminy, no nie wiem, cokolwiek, to proszę Was bardzo, sprawdzajcie certyfikaty tych ludzi, bo faktycznie są, nie wiem, w Stanach na przykład naturopaci, którzy no, robią takie studia <laughs> praktycznie jak lekarze, tak? I no, mają ogromną wiedzę, a w Polsce to właściwie no, chyba każdy może nim zostać, więc no, warto to sprawdzić, bo to chodzi o Wasze zdrowie i życie. I jak chodzicie też do lekarzy i do różnych specjalistów, to no, nie bójcie się pytać o ich kompetencje, nie bójcie się pytać o to, jakby czym się zajmują, czym się specjalizują, jaka jest ich mocna strona, w czym mogą Wam pomóc, bo to jest ważne, to chodzi o Wasze życie i tutaj nie ma żadnego wstydu i Wasz komfort i Wasze zdrowie jest to najważniejsze i trzeba je chronić, bo niestety spotykam się z bardzo wieloma błędami i takimi no, nieszczęściami, które spotykają ludzi właśnie z powodu tego, że gdzieś źle dobrali, czy to no, właśnie jakiegoś specjalistę medycyny niekonwencjonalnej, czy też w ogóle lekarza także. I no, to wymaga ostrożności. A wracając do tematu głównego jogi, to jeżeli ktoś z Was albo Wy jesteście chorzy onkologicznie, to nie znaczy, że nie możecie wykonywać żadnych ćwiczeń, wręcz przeciwnie, róbcie wszystko, na co sobie możecie pozwolić.
i jeżeli nie chcecie uprawiać jogi, no to chociaż chodźcie na spacer, może uda się Wam uprawiać slow jogging, może gdzieś pojechać wolno na rowerze. No po prostu róbcie, róbcie wszystko, żeby być aktywnym, bo ruch to życie. No właśnie jedną z takich charakterystycznych rzeczy, która mówi na temat życia, to jest energia, czyli jakby im mamy więcej energii, tym jesteśmy bardziej żywi i to też jest ruch. I to jest taka rozwój <laughs> też jest charakterystyczny dla życia, więc jeśli jesteście chorzy, to pamiętajcie o tych cechach życia i o tym, żeby o nich nie zapominać i nie gasić ich, a wręcz przeciwnie, po prostu je wzbudzać w sobie i je rozwijać, bo wtedy to jest naprawdę walka o życie. I jeżeli ktoś mi mówi, że chce żyć, a nie robi nic właśnie w kierunku życia, to tak naprawdę boi się śmierci, a to zupełnie co innego. Oczywiście nie mówię, <laughs> że jakby lęk przed śmiercią nie jest dobrą motywacją do życia, no ale jednak uważam, że większe szanse w chorobie przewlekłej bądź w walce z poważną chorobą mają osoby, które naprawdę rozumieją życie, które pragną życia, które zrobią wszystko do życia i które właśnie rozwijają swoje aspekty życia, czyli robią wszystko, co mogą, by się rozwijać, robią wszystko, co mogą, żeby się ruszać, robią wszystko, co mogą, żeby mieć energię, robią wszystko, co mogą, żeby mieć zainteresowanie światem, tak? I jakby nie zwijać się, czyli jakby nie gasnąć, tylko no, ten płomień swojego życia podtrzymywać. I mam nadzieję, że zrozumiecie to i będzie to jakiś taki ważny element także i dla Was. Dziękuję bardzo.